Kawały. Nauczyciel oddaje Jasiowi klasówkę. Zamiast oceny napisał idiota. Jaś spojrzał na kartkę, potem na nauczyciela i mówi, ale pan jest roztargniony. Miał pan wystawić ocenę, a nie podpisywać się. Kawały. Jasiu przychodzi ze szkoły i mama pyta się Jasia, Jasiu, jak było w szkole? A dobrze, odpowiada Jasio, pani mnie wyróżniła. Powiedziała, że cała klasa to debile, a ja największy. Kawały. Jaś czeka z mamą na samolot. Jasiu, mamo siku. Mama na to, nie, bo zaraz przyleci samolot. Po jakimś czasie, mamo leci, gdzie? Po nogawkach. Kawały. Pani od historii prosi Jasia i pyta, w którym roku wybuchła druga wojna światowa? W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Kto wywołał wojnę? Adolf Hitler. Ile ludzi zginęło? Naukowcy tego nie stwierdzili. Jaś podchodzi do Krzysia i podpowiada mu, na pierwsze pytanie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, na drugie Adolf Hitler, a na trzecie naukowcy tego nie stwierdzili. I teraz pani prosi Krzysia, w którym roku się urodziłeś? W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Jak nazywa się twój tata? Adolf Hitler. Czy ty masz mózg? Naukowcy tego nie stwierdzili. Kawały. Mama się pyta Jasia, dlaczego płaczesz? Bo mi się śniło, że szkoła się pali. Jasiu, nie płacz, to tylko sen, no i dlatego płaczę. Koniec na dziś. Kawały.